Uwaga, panowie, popuszczamy paski i szyja, krawaciki u szyi, ponieważ ten banan musi wejść pod jedną nogawką, pod nogawką, pod koszulą, tu gdzie szyja ma się pokazać i ma wrócić pod koszulą, drugą nogawką i trzeba go razem zjeść. Kto pierwszy to zrobi? Pani pokaże, podejdzie tam, nie?
Jak?
Pod nogawką, z daleka pokazywać. Tak, tylko na razie do góry, pod koszulą. Tu gdzie szyja ma się pokazać i wraca pod koszulą z powrotem. Tak, pod koszulą, drugą nogawką wychodzi i trzeba obrać go szybko i wspólnie zjeść. Która z pań sobie pierwsza z tym poradzi, ta wygra ten konkurs. Panowie, przygotowujemy. Podczas zabawy musicie trzymać ręce w górze, tak? Panie, żeby tam się tam nie pomyliło po drodze coś? Żeby nie wyszło, co nie trzeba. Panie, kucamy teraz, kucamy.
Ale ta pani musi być pierwsza, bo jest w ciąży.
Jak powiem już, para młoda ocenia, kto pierwszy to zrobi, to startujemy. Uwaga, 3, 4, start! Jedziemy. I przechodzą bananiki. Idzie banan, idzie banan, idzie banan w górę. Idzie banan, idzie banan, idzie banan w górę. Idzie, ale pod koszulą, pod koszulą z powrotem wracaj pod drugą nogawką. Kto oszukuje, to przegra, pan młody ocenia. Pierwsza para oszukała. Miał być pod koszulą powrót. O, i teraz dołem i pod drugą nogawką ma być, drugą nogawką. I zjeść, obrać i zjeść trzeba. Szybko obieramy, jemy. Wszyscy muszą zjeść. Oj, banan tam się chyba tam się... Nie chce wyjść banan. Pomagamy mu wyjść? Szybko obieramy, jemy, czekamy na ostatnią panią. Kto wygrał? Pani młoda i pan młody, kto wygrał? Sylwia z Karoliną, dziękujemy. Kto? Sylwia z Karolem, proszę bardzo. Sylwia siada na krzesełko. Została pani Miss Banana dzisiejszego wesela. Pani siądzie na krzesełko i panowie wszyscy podniesiemy tą panią troszeczkę do góry, tak nie za wysoko, nie za wysoko, tak troszeczkę i zaśpiewamy dla niej 100 lat. Czy moja koleżanka Małgorzata jest gotowa do następnego konkursu z jajkiem?
I śpiewamy dla niej 100 lat. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. Dziękujemy. I teraz może para młoda stanie do siebie plecami. Proszę Państwa, co byście chcieli wiedzieć, co para młoda będzie miała pierwsze? Czy dziecko, jakie dziecko? Czy będzie chłopiec, czy dziewczynka? Chcielibyście wiedzieć? Para młoda ile by chciała mieć dzieci? Dwoje, troje? Dwoje. To uwaga, zawsze to się sprawdza. Mówię, o co chodzi. Jeżeli para młoda, jak powiem już, w tą samą się obróci stronę, będzie to dziewczynka. Jak w różne strony, to będzie to chłopiec. Jak powiem już, to para młoda obkręca się do siebie albo od siebie. Zobaczymy. Uwaga, 3, 4. Pierwsza będzie dziewczynka, buźki sobie dajemy. Odwracamy się do tyłu. Zobaczymy, co będzie drugie. 3, 4. Dwie dziewczynki. Pocałunek. Wspaniale. I teraz uwaga, co będzie. Po prawej stronie staną wszystkie panie, po lewej wszyscy panowie. Proszę dwa banany, żeby pan młody wziął jednego banana i pani młoda jednego banana, ponieważ teraz będziecie dyrygowali. Czy moja koleżanka Małgorzata jest gotowa do konkursu z jajkiem? Janusz, weź tam zobacz, co z Gośką jest. I teraz uwaga. Będzie trzeba podyrygować, tak? Podyrygować i para, i goście weselni zaśpiewają 100 lat. Ale nim oni zaśpiewają te 100 lat, będą panowie śpiewać 100 lat i panie. I zobaczymy, kto głośniej śpiewa, czy panowie, czy panie. Najpierw nastroimy dwa chóry. Chór ma najpierw męski, ja powiem taką dźwięk podam i trzeba ten dźwięk powtórzyć. Uwaga, panowie. No, głośno, pani młoda dyryguje.
To jeszcze raz.
Jeszcze raz państwo i będzie to zdjęcie. Pan fotograf zrobi zdjęcie, jak pani młoda dyryguje. Jeszcze raz. Dobra, i teraz nastroimy chór damski.
A my wyżej?
3, 4. I uwaga, i teraz wy dyrygujecie, a dwa chóry śpiewają. Uwaga.
Głośniej, dziewczyny.
Ale nie, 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 jeszcze nie. Na razie panie śpiewają pi, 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 a panie... No. I kto głośniej? Uwaga, 3, 4.
Teraz para młoda dyryguje, dwa chóry śpiewają i 100 lat śpiewamy. 3, 4. 100 lat, 100 lat śpiewamy. Kto głośniej, panowie czy panie? Wspaniale, wspaniale. Kładziemy te bananiki, będzie następny konkurs, który moja koleżanka Małgorzata poprowadzi. Będzie to bardzo prosta zabawa. Przedmuchiwanie jajka, tak?
A kto wygrał? Ja wygrałem chyba.
Uwaga, wiecie co? Ja tak słuchałem to obiektywnie, mi się wydaje, że jest remis.
Nie, no
To nie jest remis. Mamy większy
To jeszcze raz, jeszcze raz, krótko dyrygujemy szybciutko. Uwaga. Jeszcze raz, kto głośniej zaraz ocenimy.